Śpisz 8 godzin, a budzisz się tak, jakbyś całą noc kopał tunel łyżką. Twoje ciało jest wyczerpane, ale reagujesz kawą, udając, że to rozwiązuje problem. Co ciekawe, prawie wszyscy robią to samo. Ludzki organizm to niesamowita maszyna, lecz bez napisów mówi poprzez objawy, a gdy jest ignorowany, zaczyna krzyczeć. Idea jest prosta. Zrozumieć ostrzeżenia, które twoje ciało wysyła każdego dnia, a które uporczywie bagatelizujesz. To nie dramat, to czysta biologia. Twoje ciało po prostu próbuje przetrwać mimo ciebie. Numer 1. Zmęczenie, które nigdy się nie kończy. Śpisz, budzisz się i znowu jesteś zmęczony. Witaj w przewlekłym zmęczeniu, eleganckiej nazwie współczesnego wyczerpania. Może wynikać z niedoboru żelaza, zaburzeń tarczycy, problemów hormonalnych lub snu, który tylko udaje odpoczynek, ale niczego nie regeneruje. Podczas snu ciało powinno odzyskiwać energię, odbudowywać mięśnie i oczyszczać mózg za pomocą systemu glimfatycznego, wewnętrznego układu, który usuwa toksyny nerwowe. Kiedy ten system zawodzi, budzisz się, jakbyś przebiegł maraton we śnie. I nie, kawa nie pomaga. Jedynie maskuje problem. Prawdziwym lekarstwem jest szacunek dla własnych granic, porządny sen i traktowanie ciała jak najważniejszego systemu operacyjnego. Numer 2. Łamliwe paznokcie i osłabione ciało. Piszesz na klawiaturze i nagle paznokieć pęka jak z mokrego papieru. Zawsze wini się zimno, lecz problem tkwi wewnątrz. Paznokcie są biologicznym raportem. Pokazują, czy brakuje cynku, wapnia, biotyny lub białka. To, co wygląda na kwestię estetyczną, w rzeczywistości jest sygnałem, że zasoby organizmu się kończą. Naukowcy analizują nawet chemiczny skład paznokci, by wykryć niedobory i ekspozycję na metale ciężkie. Gdy paznokcie łatwo się łamią, to znak, że ciało potrzebuje wewnętrznego wsparcia. Numer 3. Rana, która zbyt długo się goi. Zranisz się, mijają dni, a rana wciąż się nie zamyka. To jedno z najpoważniejszych ostrzeżeń. Powolne gojenie. Może świadczyć o braku witaminy C, niedoborze białka, słabym krążeniu lub cukrzycy. Gdy układ odpornościowy nie daje rady, to tak jakby budowlańcy od budowy porzucili plac budowy z powodu braku cementu. Aby tworzyć nową tkankę, ciało potrzebuje energii, tlenu i składników odżywczych. Bez nich komórki po prostu się nie pojawiają. Rana, która się nie goi, to biologiczny sposób ciała na powiedzenie, że coś w środku rdzewieje. Numer 4. Waga, która znika bez powodu. Wchodzisz na wagę i bez żadnego wysiłku schudłeś. Brzmi dobrze, ale to odwrotność zdrowia. Niewyjaśniona utrata masy ciała to sygnał wewnętrznej nierównowagi. Może to być nadczynność tarczycy, cukrzyca lub coś poważniejszego.
Ciało spala energię, próbując poradzić sobie z problemem, którego jeszcze nie zauważyłeś. To jak migająca kontrolka na desce rozdzielczej samochodu. Można ją ignorować, dopóki silnik nie stanie. Gdy organizm sam zmienia się bez powodu, to znak, że walczy o przetrwanie, a taka walka nigdy nie jest darmowa. Numer 5. Zawroty głowy po wstaniu. Wstajesz zbyt szybko i świat zaczyna wirować. Wygląda to zabawnie, ale to czysta fizyka. Krew musi pokonać grawitację, by nadal dostarczać tlen do mózgu. Gdy ciśnienie spada zbyt gwałtownie, pojawia się zawrót głowy, a czasem nawet omdlenie. Najczęstsze przyczyny to odwodnienie, anemia lub niedobór soli. Problem w tym, że większość ludzi żyje wewnętrznie wysuszona. Ciało w 70% składa się z wody, lecz przypominamy sobie o tym dopiero, gdy Wi-Fi przestaje działać. Pij więcej wody, ogranicz kawę i pozwól ciału przystosować się do zmiany pozycji. Numer 6. Tajemnicze swędzenie. Wszystko wydaje się normalne, aż skóra postanawia rozpocząć seans swędzenia bez przyczyny. Żaden komar, żadna alergia, tylko niewidoczna irytacja. Medycyna nazywa to świądem idiopatycznym i może to być efekt problemów z wątrobą, nerkami lub nagromadzenia toksyn. Skóra to największy i najbardziej szczery organ, gdy coś jest nie tak, reaguje pierwsza. To plakat protestu twojego wnętrza. Nawodnienie, odpowiednia dieta i regularne badania zwykle rozwiązują problem. Swędzenie to sposób, w jaki ciało próbuje przetłumaczyć to, czego jeszcze nie rozumiesz. Numer 7. Włosy, które odchodzą. Patrzysz na odpływ i wydaje się, że połowa twoich włosów postanowiła się wyprowadzić. Pierwszym winowajcą jest stres i czasem faktycznie nim jest, ale wypadanie może wynikać także z niedoboru żelaza, białka lub zmian hormonalnych. Ciało jest pragmatyczne. W czasach niedoboru eliminuje to, co nie jest niezbędne. To jak firma w kryzysie, która najpierw zwalnia dział marketingu. Włosy są wskaźnikiem zdrowia wewnętrznego, a żaden cudowny szampon nie naprawi problemu, który zaczyna się od środka. Numer 8. Permanentne wzdęcia. Jesz sałatkę i czujesz się, jakbyś połknął cały arbuz. Stałe wzdęcia to jeden z najbardziej lekceważonych i najbardziej znaczących sygnałów. Początek mają w jelitach, drugim mózgu ciała, gdzie biliony bakterii regulują trawienie, nastrój i odporność.
Gdy ta mikroflora się rozregulowuje, pojawia się dyskomfort, gazy i poczucie, że ciało to pole bitwy. Fast foody, cukier i przetworzona żywność to główni winowajcy. To tak, jakby ciało krzyczało: nie wiem, co zrobić z tym, co nazywasz jedzeniem. Słuchaj brzucha, rozumie więcej niż myślisz. Jeśli rozpoznajesz u siebie niektóre z tych objawów, to znak, że twoje ciało próbuje z tobą rozmawiać. Może właśnie nadszedł czas, by zacząć słuchać. Prawda jest taka, że całe życie próbujemy naprawiać to, co czujemy na zewnątrz, a prawie nigdy nie rozumiemy tego, co dzieje się wewnątrz. Ciało mówi nieustannie. Czasem szepcze w formie zmęczenia, a czasem krzyczy w formie bólu. Ale spokojnie, to nie koniec świata. To tylko twój organizm prosi o uwagę, zanim problemy staną się codziennością. A skoro mówiliśmy o sygnałach płynących z ciała, warto też zrozumieć te, które pochodzą z umysłu. W następnym filmie pokażę Ci dziwne nawyki, które ujawniają, że jesteś mądrzejszy niż ci się wydaje. Zachowania, które wydają się dziwne, a w rzeczywistości są odbiciem bystrego, kreatywnego i pełnego energii mózgu. Zdziwisz się, odkrywając, że twoje najbardziej przypadkowe maniery mogą być dowodem na to, że twoja inteligencja sięga dalej niż przypuszczasz. Więc jeśli chcesz dalej zgłębiać ciekawą stronę ludzkiego umysłu, ucząc się z lekkością, humorem i nauką, obejrzyj kolejny film. A jeśli chcesz odkrywać więcej ciekawostek o sobie i o wszechświecie w zabawny sposób, zasubskrybuj kanał Einstein Wyjaśnia, bo tutaj uczysz się dobrze się bawiąc.